Standardowo.
Zapomniałem, że ty poszedłeś ze dwóch.
Aha, to jeszcze mi oddałeś. Smart.
Już zrobili za trolów. Dobra, już idę.
Marvin is repaired. Placing gas. This is the backpack here. Level two. Backpack here.
Kara mu potrzebujesz?
Mm. O, mamy. Jaka długa ta linka, lol. Nice.
No nie? Bo przymierzał się, żeby tylko trafić.
No właśnie widziałem, że się przymierzał długo. No ale co, udało się. O, Loba Shop, lol.
Another squad's black market.
Widzę Loba.
Far. I re Another squad's black market is out there.
To co, Pushin?
No o, są.
Nie widzieli nas. Nie, nie widzieli żadnego. Tym razem to złożyła tego Loba Shopa.
No nie.
Może być za dobrze.
Na dachu Hammonda. O nie.
Hammond ma dach? Nie ma podnoszenia śmieci.
Reloading.
Mamy tutaj trzeci skład. Paprykus, panie.
Oh shit, dobra. To wracam.
Zawracaj.
Ja wracam, wracam, wracam.
O! Dobra, dobra, mam przesrane.
Plecy.
Na mnie.
Nie no, nie mogę. Zeza mam.
What the hell? Co ten typ miał?
O, panie.
Na mnie. No i leżę. Brońcie mnie, ja się podnoszę.
Problem, problem. To mi się przyda.
Skończyliście ich, tak?
Tak, zabiłem.
A, bo ja taki spietrany tam biegam.
Tam są.
One in the distance. Doesn't look too scary, so you can go.
Leży.
Heads up, mate. Another squad.
Leży.
I'll cover for you, mate.
Wright leży.
Getting attacked by another squad.
Nie no.
No nie cierpię tutaj walczyć. To jest najgorsze miejsce. Ty, no nie widzę nikogo. O, tam są. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie dostali?
O. Aha, ona była sama. Kraber jest.
Naprawdę?
Tak, sam był. Y, sama.
Adding another gas trap.
Mają lobę.
Putting up some amped cover.
Zbierają itemki. Już nie zbierają.
Someone's close and shooting at me.
Dobra, po kraku.
Giving my shields a recharge.
Jezu, zużyłem taką ilość amunicji, że dwieście pięćdziesiąt mi zostało tylko.
O, ole krok. Horizon.
Giving my shields a recharge.
Albo to.
Uwaga. Kulka leci. Leży.
O, ole.
Loba leży.
Ta. Dojazd, dojazd, dojazd.
Poszedł krak jeszcze z Darkstara. Dobra, zabiłem go przez drzewko, lol.
No i ładnie.
Przez drzewko go zabiłem, bo na chwilę się pokazał. <laughs> Lol. No, piękna gierka.
You are the Apex Champions.